Nie bez powodu wiele diet odchudzających opiera się na ograniczeniu liczby spożywanych kalorii. Każda dieta ma bowiem doskonałe zastosowanie, bo sprawia, że spalamy więcej kalorii niż ich dostarczamy wraz z pożywieniem. A jak wiesz, ujemny bilans energetyczny owocuje zaś spadkiem wagi ciała. A tak naprawdę ile kalorii trzeba spalić, żeby stracić kilogram masy ciała, co? Pewnie nie raz się zastanawiałaś nad tym pytaniem, zaczynając dietę, czy też wytrwale trenując na siłowni. Dlatego w tym wideo chciałbym przybliżyć Ci szczegóły związane z redukcją masy ciała i postaram się odpowiedzieć na to nurtujące pytanie. Gotowa? <laughs> No to zaczynamy. Przyjęto, że jeden kilogram masy ciała to siedem tysięcy siedemset spalonych kalorii. Dlaczego? No bo mm, przyjmuje się, że kilogram czystego tłuszczu to dziewięć tysięcy kalorii. Ale sama tkanka tłuszczowa nie składa się wyłącznie z tłuszczu, bo mm, w około trzynastu procentach składa się z nietłuszczowych składników e, takich jak białka i woda. No i dlatego zakłada się, że gęstość energetyczna tkanki tłuszczowej to około siedem tysięcy siedemset kalorii na jeden kilogram. No i e, czy zatem, aby stracić kilogram tłuszczu, potrzebujemy spalić siedem tysięcy siedemset kalorii? No właśnie, nie zupełnie. <laughs> Bo człowiek kumuluje energię nie tylko w tkance tłuszczowej, ale również w glikogenie mięśniowym i wątrobowym oraz w białkach mięśni e, i narządów wewnętrznych. A ta energia również może być zużyta podczas redukcji masy ciała. No i w tym wypadku utrata glikogenu i białka wiąże się również właśnie z utratą wody. A w przypadku glikogenu jest to około od trzech do czterech gramów wody na jeden gram glikogenu. A w naszym ciele jest go, można powiedzieć, około kilkaset gramów, ale dokładną wartość trudno podać ze względu na duże różnice wynikające z diety i aktywności fizycznej każdej osoby. No i spalanie jedynie tysiąca kalorii z glikogenu może skutkować spadkiem jednego kilograma masy ciała. I zużycie glikogenu jest bardzo szybkim sposobem na utratę wagi i na pewno to zauważyłaś nieraz, bo właśnie to zjawisko jest odpowiedzialne za ten taki gwałtowny spadek masy ciała w pierwszych dwóch tygodniach przejścia na dietę redukcyjną.
Natomiast e, utrata jednego grama białka wiąże się ze stratą plus minus jeden, e, półtora grama wody. To mniej niż w przypadku glikogenu, ale nadal dość dużo i dlatego można powiedzieć, że utrata masy mięśniowej również jest szybkim sposobem redukcji masy ciała. Ale oczywiście <laughs> nie o to nam wszystkim chodzi. Dlatego jak widzisz, szybka strata kilogramów nie zawsze jest powodem do radości. A gdy chudniesz, zazwyczaj tracisz właśnie połączenie tkanki tłuszczowej, mięśni, no i wody. Dlatego też istnieje ogromna taka rozbieżność, w jaki sposób siedem tysięcy siedemset kalorii działa na różnych ludzi. A teraz może pytasz, dlaczego tak jest? <laughs> Już tłumaczę. No bo w jednym, no bo jednym wielkim czynnikiem determinującym wyniki naszych zmagań jest skład ciała. Im więcej tłuszczu człowiek ma do zrzucenia, tym szybciej straci na wadze i to głównie, można powiedzieć, z tłuszczu. Natomiast kiedy, kiedy zbliżasz się do swojej beztłuszczowej masy ciała, twoje ciało trzyma się zapasów dla utrzymania życia i poświęca w tym wypadku mięśnie, aby utrzymać tłuszcz w ciele. No bo mm, przede wszystkim musisz myśleć o odchudzaniu jak o takiej małej głodówce. A nasz organizm ma po prostu pierwotne zmysły i kiedy e, energia jest skąpo zjadana, obawia się, że umrze z głodu. Dlatego ratuje się jak może i zmniejsza podstawową przemianę materii, aktywność niezwiązaną z wysiłkiem fizycznym, termogenezę oraz cały naprawdę szereg innych rzeczy, które powodują po prostu, że całkowity dzienny wydatek energetyczny jest zwyczajnie mniejszy. Do tego trzeba tu zaznaczyć, że im szybciej próbujesz osiągnąć swój cel wagowy, tym więcej wagi stracisz z mięśni, a nie z tłuszczu. A należy tu też pamiętać, że beztłuszczowa masa ciała determinuje podstawową przemianę materii i na pewno istotnie wpływa na całkowitą przemianę materii. No i musisz wiedzieć, że to może sprawić, że niepotrzebna taka strata beztłuszczowej masy ciała na początku odchudzania może później utrudnić Ci redukcję w kolejnych etapach. No i najważniejsze jest to, że strata jednego kilograma może tak naprawdę wymagać deficytu energetycznego na poziomie od zaledwie tysiąca, jeśli tracimy oczywiście sam glikogen, do siedmiu tysięcy siedmiuset kalorii, jeśli naszym celem jest wyłącznie tkanka tłuszczowa. No i e, trzeba tu też zaznaczyć, że osoba otyła potrzebuje większego deficytu energetycznego, żeby stracić kilogram masy ciała w, e, w porównaniu do osoby szczupłej. A wynika to z tego, że traci ona głównie tkankę tłuszczową, bardzo bogatą energetycznie, a traci mało tej tkanki beztłuszczowej, która jest de facto uboga w energię.
Niemniej jednak musisz być tego świadoma, że zrzucenie jednego kilograma wymaga od nas bardzo dużo cierpliwości oraz wytrwałości. No i bardzo ważne jest to, aby zrozumieć, że jeśli troszkę zaniedbywałaś swoje ciało i przyrost tkanki tłuszczowej wzrastał systematycznie przez kilka miesięcy, czy też może lata, to musisz być świadoma, że nie zrzucisz bezpiecznie tych kilogramów w ciągu kilku krótkich tygodni. No i jeśli szukasz diety, która zadziała cuda, to bardzo proszę Cię, ale naprawdę bardzo. Nie idź w tym kierunku. Bądź po prostu systematyczna w tym, co robisz. No i regula- regularne ćwiczenia oraz odpowiednio zbilansowana dieta naprawdę zdziałają. Tylko po prostu potrzeba troszeczkę czasu na to, żeby zobaczyć efekty. Ok? <laughs> No to co, dziękuję Ci jak zawsze za uwagę, no i oczywiście za Twój kciuk w górę. No i jak zawsze, w razie pytań pozostaję do Twojej dyspozycji, a jeśli potrzebujesz konkretnych rozwiązań, to odezwij się do mnie, bo trzymanie się planu dietetycznego jest na pewno łatwiejsze, gdy masz kogoś obok siebie, kto ma wiedzę, doświadczenie, no i przede wszystkim Cię wspiera w tym wszystkim. Także e, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymaj się. Cześć.